Chrystus zmartwychwstał. Bardzo się cieszę, że mogę w ten sposób się spotkać z Wami. Dzisiaj kolejne rozważania o wartościach wspólnoty. Przypomnieliśmy sobie już wartości, które są dla nas ważne, takie jak Jezus, Słowo Boże, Duch Święty, wspólnota. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć, przypomnieć w zasadzie taką wartość, jaką jest ewangelizacja. Dlaczego ewangelizacja? Jak każdy z nas może brać udział w ewangelizacji, co to oznacza dla nas i jak nasza wspólnota pokazuje, że ewangelizacja jest ważna. Uściślimy na początku, co rozumiemy pod pojęciem ewangelizacja. Słowo pochodzi z greckiego. Samo słowo ewangelia oznacza dobrą nowinę. Obecnie utożsamiamy ją z nauką chrześcijańską spisaną przez czterech uczniów Jezusa. Dla lepszego zrozumienia i precyzji powinno się w zasadzie używać określenia Ewangelia, czyli dobra nowina, dobra wiadomość o zbawieniu, o ratunku w Jezusie Chrystusie. Po raz pierwszy użył tego pojęcia święty Paweł w liście do Rzymian. Nie wstydzę się Ewangelii, jest w niej moc Boża dla zbawienia każdego. Stąd ewangelizacja to wszystkie czynności, działania związane z rozpowszechnieniem, czyli głoszeniem, zwiastowaniem, nauczaniem, przekazywaniem wiedzy, opowiadaniem dobrej nowiny o zbawieniu w Jezusie Chrystusie lub dobrej wiadomości o ratunku w Jezusie. W ewangelizacji skupiamy się na opowiadaniu o męce, śmierci, zmartwychwstaniu Jezusa, o Jego roli w pokonaniu grzechu, o otwarciu bram nieba, o naszym zbawieniu, o miłości Boga do nas, o roli Ducha Świętego. Skupiamy się na osobistym poznaniu Jezusa, na nawiązaniu relacji z Nim, więzi, takiej zażyłości. Nie koncentrujemy się na przekazywaniu nauk moralnych obowiązujących chrześcijanina. To jest rola katechizacji. Adresatem ewangelizacji są niewierzący, ale też wierzący, którzy nigdy nie doświadczyli osobistej relacji, czyli więzi z Bogiem. Mówimy wtedy o wtórnej ewangelizacji. Istnieje jeszcze pojęcie nowa ewangelizacja. Ta dotyczy nie nowej treści Ewangelii, ale nowych środków i sposobów jej przekazywania.
Dlaczego więc ewangelizacja? Sprawdźmy, co przed wniebowstąpieniem sam Jezus powiedział na ten temat. Więcej, wydał polecenie, wydał nakaz, rozkaz, można by powiedzieć. W Biblii Tysiąclecia czytamy, to jest Mateusza 28:19. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. W edycji świętego Pawła jest trochę inaczej przetłumaczone. Idźcie więc i pozyskujcie uczniów we wszystkich narodach. A w przekładzie dosłownym: wyruszcie więc i uczyńcie uczniami wszystkie narody. Co to znaczy dla nas? Czy to dotyczyło tylko apostołów 2000 lat temu i ewentualnie ich następców, jak myślicie? Czy dotyczy to wszystkich nas? Co mówi na ten temat katechizm Kościoła katolickiego i autorytety w osobach ostatnich papieży? W katechizmie czytamy: świeccy wypełniają swoją misję prorocką również poprzez ewangelizację, to znaczy głoszenie Chrystusa, zarówno świadectwem życia, jak i słowem. Papież Paweł VI wydał już w 1976 roku adhortację apostolską Evangelii Nuntiandi, czyli Ewangelizacja współczesnego świata. W niej czytamy m.in.: Obowiązek ewangelizacji należy uważać za łaskę i właściwe powołania Kościoła. Wyraża on najprawdziwszą jego własność. Kościół jest do ewangelizacji. Czyli jedynym i głównym zadaniem Kościoła jest ewangelizacja. Jaki ma sens istnienie Kościoła, który nie ewangelizuje? Całe nauczanie posoborowe jest skierowane na ewangelizację. Również nasz ukochany papież święty Jan Paweł II mocno podkreśla tę prawdę. W jego encyklikach czy adhortacjach apostolskich możemy między innymi przeczytać. W encyklice Redemptoris Missio, czyli Misja Odkupiciela, ogłoszonej już w 1990 roku. Nikt wierzący w Chrystusa, żadna instytucja Kościoła nie może uchylić się od tego najpoważniejszego obowiązku głoszenia Chrystusa wszystkim ludom. W innym miejscu czytamy: wszyscy chrześcijanie, członkowie Kościoła, na mocy Chrztu Świętego są współodpowiedzialni za działalność misyjną. Czyli każdy chrześcijanin jest wezwany do ewangelizacji.
W innym miejscu jeszcze czytam u Jana Pawła II. Dobra nowina o zbawieniu w Jezusie Chrystusie jest po prostu zbyt dobra, by jej głoszenie pozostawić tylko tej garstce chrześcijan, jaką jest duchowieństwo i osoby zakonne. Również papież Benedykt XVI podkreślał ważność ewangelizacji i to, że wszyscy jesteśmy do niej powołani. Zacytuję jego zdanie. Dobra nowina obwieszczana przez świadectwo życia musi być wcześniej czy później obwieszczona także słowem życia. Nie ma prawdziwej ewangelizacji bez głoszenia imienia i nauki, życia i obietnic, Królestwa i tajemnicy Jezusa Nazareńskiego, Syna Bożego. Papież Franciszek. Głoszenie słowa, które stało się ciałem pod postacią kerygmatu, jest ogniem ducha budzącym w nas wiarę w Chrystusa Jezusa. Powinno ono zajmować centralne miejsce w każdej próbie odnowy Kościoła. Czyli widzimy, jak to jest ważne, głoszenie Ewangelii. W krajach, w których głoszenie Ewangelii, głosiciele Ewangelii dali sobie zamknąć usta albo wycofali się już pod naporem wrogości oskarżeń, diabeł przeprowadził już błyskawiczne zmiany, na trwale zasiewając w ludziach uraz i niechęć do Kościoła. Nie wiem, czy słyszeliście o takim pojęciu przerwanie łańcucha wiary. To robi szatan, to robi szatan już na zachodzie Europy i zaczyna u nas. Chodzi o to, żeby wychować nowe pokolenie ludzi bez Chrztu Świętego. Człowiek ochrzczony, nawet nieświadomy swej wiary czy ignorant, jest chroniony przed złem przez łaskę sakramentu i ma niezatarte znamię przynależności do Jezusa wyryte w sercu. To jest walka na śmierć i życie. W Polsce wyrasta już drugie pokolenie ludzi wolnych po 1989 roku. Rodzice nie przekazują wiary swoim dzieciom. Kto to ma zrobić? Szkoła, Kościół. Jeżeli tych ludzi z tymi dziećmi nie ma w Kościele. Co my na to? Jeszcze jedna refleksja w tym miejscu. To słowa arcybiskupa Rysia, który użył do rachunku sumienia na rekolekcjach wielkopostnych. Czy boli mnie serce? Czy boli mnie serce, widząc puste miejsca w ławkach w kościele, a na tych miejscach jeszcze niedawno siedzieli moi sąsiedzi, moi znajomi. Ich nie ma już teraz, oni żyją. Czy boli mnie serce, że ich tam nie ma? Mój udział, nasz udział w ewangelizacji.
Popatrzmy jeszcze raz na polecenie Jezusa. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, czyńcie uczniami. To tak zwany wielki nakaz misyjny obejmujący każdego z nas. Jesteśmy powołani, posłani do Jezus jesteśmy powołani i posłani przez Jezusa do głoszenia dobrej nowiny o zbawieniu całemu światu, czyli w swojej rodzinie, w swoim środowisku życia, w miejscu pracy, w swojej parafii, wśród sąsiadów i na wyprawach misyjnych, jeżeli <laughs> na takie wyjeżdżamy. Podstawą ewangelizacji jest moje osobiste doświadczenie spotkania z Jezusem. Głoszę to, czym żyję. Ewangelizator nie jest agentem reklamującym towar, którego nie zna. Nie jest nauczycielem, jest świadkiem. Mówi o tym, co widział i co słyszał, czego sam doświadczył. W styczniowej audiencji papież Franciszek też powiedział: mamy bardziej ukazywać Jezusa niż o Nim mówić. Pod pojęciem ukazywać kryje się osobiste świadectwo ewangelizatora. Mały quiz. Co wyróżnia prawdziwego ewangelizatora? Jakie cechy? Czym się ma charakteryzować? Pięknym wyglądem, krasomóstwem, cytowaniem Ewangelii, pobożnością, jakimi innymi cechami? Jak myślicie? Ma mieć piękne stopy. W Izajaszu czytamy, jak piękne są na górach nogi stopy zwiastuna dobrej nowiny o pokoju. Także zbroja duchowa z Efezjan mówi: obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. Czyli prawdziwego ewangelizatora cechują dobre, piękne stopy nogi. Dwie nogi. Czemu dwie nogi? Dwie, żeby iść równo, żeby nie kuśtykać. Musi być równowaga. Jedna noga to świadectwo, druga ewangelizacja. Żyję na co dzień tym, co głoszę. Nie mogę żyć jak faryzeusz, że tylko mówię. Ludzie mnie obserwują. Ewangelizacja jest stylem życia. Nie jest tylko propagandą, bo nikt nie uwierzy w to, co mówię. Co jeszcze? No tu można jeszcze dużo mówić na temat ewangelizatorów, ale to szczegółowo jest omawiane na poziomie dojrzałość chrześcijańska na rekolekcjach Jezus żyje. Tam jest o gorliwości, o zapale, o żarze serca, o formach ewangelizacji, o ewangelizacji królewskiej, prorockiej, o zasadach ewangelizacji. Głosimy z mocą Ducha Świętego, o świętości ewangelizatora. To wszystko jest rozłożone na czynniki pierwsze w czasie seminariach na tym poziomie. Ja bym chciał jeszcze zwrócić uwagę na to, że osoby, które już zostaną zewangelizowane <laughs> przez nas, powinny pozostawać pod naszą opieką. Proponujemy im przyłączenie się do wspólnoty, to konkretnie modlimy się, żeby Pan dalej ich prowadził. Nie ma wymówki od ewangelizacji. Bóg uzdalnia powołanych, nie powołuje uzdolnionych. Pamiętajcie o tym. Jeszcze dwa słowa na temat czynienia uczniów, bo jak zwróciliście uwagę na ten przekład, pierwszy w tysiąclatce mówi idźcie i nauczajcie, ale dosłowne tłumaczenie mówi czynienie, czyńcie uczniów. Na czym faktycznie polega czynienie uczniów? Co by się stało, gdyby wszyscy ludzie ochrzczeni, którzy idą za Jezusem, jeszcze bardziej wzrastali w swojej dojrzałości i mieli głębszą relację z Jezusem? Co by się stało, gdyby ci sami ludzie potrafili przez swoją postawę życia, przez swoje świadectwo przyciągnąć i pociągnąć za sobą kolejne rzesze ludzi? Stałoby się, że cały świat by już wierzył w Jezusa, miałby z Nim relację bezpośrednią. Na czym to polega? Bo nie wszyscy może wiedzą, na czym polega czynienie uczniów. Chodzi o to, że modląc się, rozważając, pytając się Ducha Świętego, widzę w najbliższym otoczeniu przyjaciół, znajomych, sąsiadów, może w miejscu pracy, osoby, które nie mają tej relacji z Jezusem. Więc po rozeznaniu wybieram dwie lub trzy takie osoby i w wolności proponuję im, że chętnie bym się spotykał, mógłbym ich poprowadzić, razem moglibyśmy się modlić i opowiadać o Jezusie. Jeżeli te osoby się zdecydują, to wtedy przez pół roku lub przez rok czasu co tydzień spotykam się z tymi dwiema, trzema osobami i prowadzę <laughs> tak zwaną tą ewangelizację, czyli głoszę kerygmat, mówię im o swoim spotkaniu Jezusa, no wiecie, o co chodzi. To jest czynienie uczniów. Teraz te osoby po roku czasu powinny dojść do takiego poziomu, na którym już ja jestem w relacji z Jezusem, tej zażyłości. I one znowu znajdują dwie, trzy osoby kolejne, którym to samo głoszą. Mając w ten sposób, to jest ciąg geometryczny, w ciągu chyba 12 lat, żeśmy to liczyli kiedyś, byłoby, cały świat by został zewangelizowany, gdyby to wszyscy chrześcijanie potrafili gorliwie robić. Czyli metody są, tylko od nas zależy, jak z nich korzystamy. Teraz ostatni punkt. Nasza wspólnota ewangelizacja. Jak nasza wspólnota przez te 25 lat wypracowała, jakie wypracowała metody, jak działała na tym polu. Próbowałem sobie przypomnieć, co udało nam się zrobić. Więc przede wszystkim seminaria odnowy życia. W Świerklańcu kilka razy, w Kozłowej Górze, w Józefce, na osiedlu Wieczorka, w Szarleju, w Kamieniu. Pomoc przy organizacji seminariów w zaprzyjaźnionych wspólnotach. Wyjazdy integracyjne, gdzie zapraszaliśmy rodziny. Kiedyś Stryszawa, teraz inne miejscowości. Kursy Alfa. Eucharystię z modlitwą o uzdrowienie, wieczory uwielbienia, wspólne wyjazdy na czuwania na Jasną Górę, rekolekcje parafialne, rekolekcje Jezus żyje na Górze Świętej Anny, współpraca z różnymi ruchami, chociażby z ruchem Nowego Życia przy kampanii z filmem Jezus, to było 20 lat temu, prowadzenie biblioteki parafialnej czy gazetki przy wejściu w krużgankach w naszym kościele przez 15 lat, prowadzenie bierzmowańców, służba na mszach parafialnych, różne akcje ewangelizacyjne, w których braliśmy udział, pomagaliśmy, Prochris, spotkanie z Joshem McDowellem, wielka akcja budowanie wspólnot, gdzie sami korzystaliśmy na początku, a teraz nasi prowadzą innych. Skauci Króla, inne jakie, bo nie wszystko pamiętam. Możecie przypomnieć, napisać albo sami jeszcze coś podać. Jakie te dzieła przyniosły owoce? Nie wiem, czy można to mierzyć ilością osób zewangelizowanych, nawróconych, tymi, którzy mają głębszą relację z Jezusem. Nie mamy takiej <laughs> statystyki, nie wiemy. Czy wszystkie się sprawdziły? Jakie mamy pomysły na przyszłość? Cantalamessa, ojciec Cantalamessa, rekolekcjonista papieski, chyba w rekolekcjach adwentowych mówił o tym, że nowość zastygła. To w nawiązaniu do słów Orygenesa. Nowość powinna być odnawiana. Co obecnie Duch mówi do kościołów? Czy pytamy Ducha Świętego o kierunki ewangelizacji? Czy Duch Święty jest w centrum życia rodziny, wspólnoty, parafii, Kościoła? I jeszcze jedna taka uwaga. To też ostatnio chyba od arcybiskupa Rysia usłyszałem. Ewangelizacja to jest przekazywanie życia. Bóg jest przecież Ojcem, a matką jest Kościół. Razem dają nowe życie, życie wieczne. Czy tak myślicie o tym? Chciałbym, żebyśmy się zastanowili. Gdyby były spotkania w małych grupach, to podaję takie dwa tematy do refleksji albo do refleksji osobistej. Pierwsze to, czy boli mnie serce, to co już mówiłem, widząc puste miejsca w kościele po osobach, które jeszcze niedawno tam były, a obecnie już nie są. Co mogę z tym zrobić? Czy coś próbowałem?
A drugie pytanie, drugi temat to, czy znam proces pomnażania uczniów? I do czego ma doprowadzić proces uczniostwa? Dziękuję. A teraz po przerwie odpowiem Wam na te pytanie. Czy boli mnie serce? To sprawa mojego rachunku sumienia. Czy podejmuję działania w tej sprawie? A odpowiedź na drugie pytanie, do czego ma prowadzić uczniostwo, odpowiedź znajdziecie w Ewangelii Mateusza, 5 rozdział, wersz 45. Abyście się stali synami Ojca Waszego. Czyli mamy być jak Jezus, mamy się upodabniać do Niego, mamy być jak nasz Mistrz. Czyli sensem uczniostwa i całej ewangelizacji jest być jak Jezus. Tego Wam wszystkim życzę. Bądźcie jak Jezus. Amen.